Siemaneczko z rana, dzisiaj troszkę wieje, w nocy lało, ale mamy kolejną fajną miejscówkę w korycie rzeki. Tam dalej, gdzie są te chmury, jest zapora, jest jezioro, z którego spuszczają wodę i tutaj płynie sobie z niego rzeka. Żeby dojść do rzeki, musimy przejść za te tam drzewa i za te <laughs> kolejne drzewa. Jest fajna taka górska rzeczka. No a jak spuszczają wodę z zapory, to to wszystko tutaj płynie. Nad nami jest swanecka wieża, jej tutaj nie będzie widać z GoPro. A to nasza miejscóweczka, pyk, fajnie. Jest palenisko, jest dużo drewna na opał, tylko wszystko mokre, bo całą noc lało. Od rana mocno wieje. No i co, mamy godzinę 12, no to tak do 11:30 cały czas padało. Ale na całe szczęście się troszkę rozpogodziło, wyszło jakieś słońce, więc mogliśmy się ogarnąć w rzece. O, krowy się pasą, strasznie wieje, więc nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać, ale zobaczymy. No, miejsce jest super. A ja jestem dalej w żałobie, bo nie mogę przeżyć całego materiału, który straciłem z ostatnich 10 dni. Z tych takich super widoczków w Mazerii. O, no trudno, takie życie. Jak się jest nieuważnym, to tak potem jest. Trzeba zrobić nowe zdjęcia, bo przyjedziemy tutaj jeszcze raz, a na pewno tu przyjedziemy i to nie jeden raz, bo jest po prostu bajecznie. Jestem zakochany w Gruzji. Mógłbym tutaj w sumie zamieszkać. Jest to w sumie dobra myśl. No, także co, pakujemy się, jedziemy do Kutaisi, następnie kanion, kanion Akse, Oktase, jaskinia Prometeusza, samo centrum Kutaisi i dalej jedziemy na wschód.
No niestety takie są uroki podróżowania z psem, gdy się nie ma klimatyzowanego kampera, nie można zostawić psa na spokoju, na postoju. Ja zostaję, a oni idą zwiedzać, a potem się zmienimy. Wszystko się wydłuża o kilka godzin, no ale co zrobić? Także dobrej zabawy. Chodź Alaska, idziemy na wschód.
Ciao. Idziemy?
Idziemy.
Dobra, to idziemy zwiedzać jaskinię.
No, generalnie jaskinia Prometeusza petarda, polecam wszystkim. Naprawdę super, super przygotowana. Nie jestem zwolennikiem takich kolorowych, LEDowych podświetleń w miejscach, gdzie natura robi swoje, jednak tutaj naprawdę ktoś to bardzo fajnie przemyślał. Super jest to podświetlone. No, bardzo duży plus. Super, polecam wszystkim. A my teraz jedziemy gdzieś dalej. Da-da! Alaska, Alaska,
Dawać mi. Czemu ja dalej mam tą latarkę włączoną?
Łukasza właśnie poniosło i stwierdził, że obali 3 litry wina, że w końcu się upije w Gruzji, mimo że Łukasz jest niepijący na co dzień. Ale dzisiaj mu dobrze weszło.
Smaczne to wino, naprawdę. Mimo że kupione w lokalnym sklepie w plastikowej butelce, co nie wróży nic dobrego. I powiem szczerze, jest bardzo zdradzieckie to wino, bo wchodzi jak orężada, ale po chwili czuje się takiego kopniaka, że <laughs> można odpaść po prostu. Ja wypiłem dwa kubeczki takie turystyczne.
Takie pół litra. <laughs>
Nie no, pół litra, no może. Ale czuję, że już mi szumi w głowie i to tak nieźle. Ale myślę, że wyzerujemy tą butelkę dzisiaj. No nie można wozić pustych butelek.
Nie zostawiać takich resztek.
No właśnie, no trzeba to wypić, nie? Także myślę, że dzisiaj zabalujemy ostro. A że miejscówkę mamy fajną, no to zachodzik był, resztka wina jest, także bailando.
Jak długo znam Łukasza, to nigdy go nie widziałem w takim stanie.
Nie?
No ale co? Trzeba wypić winerko i jutro kupimy sobie świeże.
Drodzy Państwo, przed nami oto gruzińskie, wytrawne, czy tam półsłodkie. Nie, ona mówiła, jakie to jest? Półsłodkie, nie?
Ale pół wytrawne też.
Jest każdego rodzaju to wino. Proszę bardzo.
Jest tutaj napisane Iberia, ale nie jest to iberyjskie wino, jak niektórzy sądzą, bo tak napisali na Instagramie, że pijemy iberyjskie wino w Gruzji. Tylko Iberia to jest starożytne państwo, które kiedyś leżało na terenach Gruzji. Teraźniejszej Gruzji.
Historyk się zdarza. Ja zdrowie. Salut!
A co ty teraz kręcisz, przepraszam bardzo.